Pewnie po nazwie odcinka... Cześć, widzę. Pewnie po nazwie odcinka wiecie, co będziemy dzisiaj grać. SpongeBoba, to ja włączam gierkę. Okej, włączę się i... Otrowienie podaczce. Nie mam podaczki. Dobra, nowa gierka. Okej, co się dzieje?
Punch!
Jestem gotów! Jestem gotów, jestem gotów.
Okej.
Czegoś zapomniałem, czegoś zapomniałem. Teraz jestem gotów, teraz jestem gotów.
Gotów.
O, tak się cieszę, że idę do świata rękawic. Muszę znaleźć Patryka, zanim...
Nie, nie, nie. Tylko nie ty, nie dziś. To ma być dzień wypoczynku i szukania inspiracji. Nie wolno mi przeszkadzać podczas bezcennego urlopu. Spędzę go w towarzystwie mojej miłości, czyli mnie. I mojej sztuki, rzecz jasna.
Brzmi fajnie, mogę pomóc?
Możesz zrobić dla mnie coś bardzo ważnego. Odejść! Idź stąd, idź stąd, SpongeBob. Idź stąd, idź stąd, idź stąd, SpongeBob.
Dobra, już przestałem.
Wróć po budziku! Muszę się porządnie Wróć po budziku! Muszę się porządnie wyspać!
Na twoim miejscu nie szłabym tędy, SpongeBob. Duży korek blokuje drogę.
Co? To jak wszyscy zachwycają się jedzeniem pod tłustym krabem?
Nie zachwycają się. Sam zobacz.
Utknąłem tu z właścicielami rywalizujących restauracji. Kubła Pomy i pod tłustym krabem.
To idealna okazja, żeby zacząć kręcić dokument o najlepszej restauracji w Bikini Dolnym.
Dobry pomysł. Film o pysznościach serwowanych w Kuble Pomej zarobiłby...
Wiesz, że miałem na myśli pod tłustym krabem. Do kubła pomyj nikt nie chodzi. O, chyba że po to, by zapytać, jak tam nie trafić.
Tak, władze wciąż prowadzą śledztwo w sprawie pochodzenia gwoździ, które spowodowały tę kolizję.
Może pan Krab pomoże znaleźć sprawcę. Niedawno zamówił ciężarówkę pełną gwoździ. Musi dużo o nich wiedzieć.
To musiał być pan Krab, widzowie.
Witka, SpongeBob! Zerwałeś się wcześniej niż kogut cierpiący na bezsenność. Co powiesz na poranne karate?
Z przyjemnością, ale przydałaby ci się jakaś amortyzacja, Sandy. Wybieramy się z Patrykiem do świata rękawic. Chcesz się z nami zabrać?
Dzięki, ale ta wiewióra walczy tylko na gołe pięści. Wolę już ćwiczenia wzmacniające i gumowe kaczuszki. Ale jak masz trochę czasu, to mógłbyś pomóc mi wywlec trochę starego złomu z ogródka.
Dla ciebie wszystko, Sandy! Wywlekamy złom tej damy! Ta!
Dobrze. Okej.
Zrobiłem się leniwszy i te dzieciaki urosły.
Pyk! Swalam to pyk! To jest jej ogródek?
Świetna robota, SpongeBob! Mój ogródek jest tak wypielęgnowany, że mucha nie siada. Dzięki za pomoc i bawcie się dobrze z Patrykiem.
Okej, rozumiem. Pyk!
Ha! Moje ukochane bikini dolne! Najbardziej idealnie położone miejsce. Dzień dobry, przyjacielu. Jesteś gotów na rękawelacyjną przygodę? Tak!
No raczej. Całą noc nie spałem, tylko udawałem, że mam dłonie.
Parę sekund później.
Patrz, Patryku, fajne dzieciaki. <laughs> Cześć! Szkoda, że ja nie jestem taki fajny.
Ten wóz tak po prostu zjawił się tu znikąd?
Co za różnica? Nie, też nie dość fajne. Ha? Mogę to sobie wziąć?
Co, ten stary kawał magii i tajemnicy? Pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Madame Cassandra, dostawczyni zaginionych skarbów z siedmiu mórz. W przystępnej cenie. Magiczne bąblo mydło. Tchnij życie w swoje marzenia. Podobno z tym wyjątkowym, pianotwórczym czymś możesz zostać kim tylko chcesz być. Zdobyć wszystko, czego pragniesz. Tylko wymydl swe życzenie do nieba. Chociaż mnie się jakoś nie udało.
Jeden ekran wczytywania później.
Co Dziwaczny.
Chciałbym?
Okej.
Nie. Chciałbym? Nie. Chciałbym?
Balony, balony, balony!
Nie. Dobrze, moje pierwsze życzenie jest dla mojego przyjaciela, który kocha balony. Chcę, żeby Patryk przeżył największą balonową przygodę w swoim życiu.
Yo.
<laughs> Balony!
Czy jeden dzień ciszy i spokoju to tak wiele? Jak ja mam namalować najnowsze arcydzieło, skoro wy dwaj ciągle chichoczecie mi nad uchem?
Chciałbym, żeby Skalmar był wreszcie doceniony za swoją sztukę.
Co wy robicie?
Czekaj. Chciałbym, żeby cały świat zobaczył, jaka Sandy jest super.
Wow.
Dzięki, SpongeBob! Ładna bańka!
3 godziny później.
Za dużo chyba tego zrobić SpongeBob.
Hej, SpongeBob, co to znaczy? Tylko ci o niewinnym sercu mogą posiąść moc syrenich łez.
Chyba to, że było mi pisane znaleźć to mydło.
Czekaj, tu jest też własność króla Neptuna, nie dla śmiertelników, używać ostrożnie i z umiarem. O.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się stało? What?
O nie, Patryku, co myśmy zrobili?
Kto by pomyślał, że magiczna mikstura od tajemniczej Jasnowicki w podejrzanym wozie może być niebezpieczna?
Tak, to było kompletnie nie do przewidzenia. Chwila, Patryku, jesteś balonem!
What? A no tak.
Chciałbym, gdybym był balonem, mógłbym robić fajne rzeczy, takie jak to, i to, i to. Widzisz, SpongeBob? O, ja jestem balonem! To pewnie dlatego czułem się ostatnio taki rozdęty.
<laughs> Co to jest?
Musimy znaleźć naszych przyjaciół i upewnić się, że nic im nie jest.
Widzowie. Dobra, widzowie, chodźmy znaleźć ich przyjaciół.
Naprawdę muszę mieć cię na oku.
Chodźmy znaleźć ich przyjaciół w następnym odcinku, bo ten odcinek się kończy. To jest pierwsza część tej gry i zobaczymy się w następnym odcinku. Wow, wow, bye bye!